No to dobry wieczór. Co tym razem? No właśnie, dobry wieczór, bo jest już ciemno. A ten unboxing to otwarcie nowego sprzętu, który właśnie wjechał i rozbudowuje bazę DominiqueFotos, DominikaZwiedza. Robimy wieczorem, żeby jutro, jutro, prawda? Jutro zrobimy dla Was fajną też atrakcję, żeby już nowego sprzętu właśnie użyć. I co my tu mamy? Wjechał dzisiaj, słuchajcie, fajny secik Nikona. Co wjechało? O, zobaczcie. Takie małe dzidzi. Czyli wjechał tu Nikon Z6 II z konkretnym, fajnym obiektywem 24-120 ze stałą przysłoną ze światłem 4 z serii S, który ma fajną ciekawostkę, obiektyw, do tego przejdziemy później. Jako dodatkowy obiektyw też wziąłem sobie 24-200. Taki obiektyw wakacyjny, chociaż czasem wykorzystamy go też do jakichś materiałów, dlatego że tu już jest stała, zmienna diafragma, zmienne światło od 4 do 6 do 6,3. Oczywiście obydwa są stabilizowane obiektywy. I no właśnie, z nowej serii w ogóle, z serii Z do aparatów, co nam to daje? O wiele jaśniejsze, o wiele większe światło wpada, więc możemy robić w trudniejszych warunkach, a sam też aparat, sam Z6 II jest kapitalnym i paradoksalnie lepszym od Z7 II, bo Z7 II ma więcej megapikseli, ale gorzej widzi w ciemnych planach. Natomiast Z6 II do praktycznie minus 5 stopnia LFI, czyli takiej skali, gdzie już prawie że jest ciemno, a on nam nadal złapie autofokus, więc to jest rewelacyjną zasługą. Dobra, natomiast tak, mamy już wstępnie, za chwilę sobie sięgniemy omówione obiektywy. Mamy jeszcze też grip, czyli uchwyt na dwie baterie. Co jest ciekawostką tego gripu, oczywiście ma pełną funkcjonalność do zdjęć pionowych, czyli mamy dodatkowe guziki, ale bardzo dużą ciekawostką tej serii jest to, że w trakcie pracy możemy wymienić baterię jedną. Normalnie jest hot swap i możemy sobie hot swapem wymienić baterię i możemy kontynuować dalej, a jednocześnie grip ma też wejście USB, więc możemy sobie w trakcie używania podłączyć USB i ładować na przykład baterię. Bardzo fajny bonus. No i oczywiście do tego doszły dwie baterie oryginalne, tak jak tam widać.
Doszły filtry, zestaw filtrów. Co jest fajne, jest filtr zwykły, jest filtr polaryzacyjny i jest filtr ND, czyli szary, który pozwala nam zrobić zdjęcia pod światło. Niestety, wraz albo stety, wymusiła na nas kamera też kupno nowej karty pamięci, która jest tutaj. Jest to jednej z głównych firm wiodących na świecie, jeśli chodzi o streaming. Jest to Angelbird z prędkością zapisu do 800 megabitów na sekundę ciągłą, co jest przetestowane, czyli co? Możemy sobie normalnie już kręcić 8K. Co prawda aparat obsługuje tylko 4K, ale za to 60 klatek i to będzie nowa jakość od kolejnego materiału. No i oczywiście też karta UHS 2, bo aparat ma dwa sloty, też oczywiście szybka karta ze 180 megabajtami zapisu na sekundę. Standardowo 512 mega główna karta do wideo i zdjęć w RAWie, czyli w bezstratnym formacie, i 256 mega na drugi slot. Wraz z kartą niestety wymuszony zakup nowego czytnika do kart, też Angelbirda firmy. No i na ostatnie, z racji tego, że w tej chwili wszystkie urządzenia, które mam, pracują na jednym typie baterii, czyli mogę zamiennie stosować, podwójna ładowarka. W razie wyjazdu można szybko naładować. A no, teraz myślę przejdziemy do prezentacji poszczególnych urządzeń. No dobra, skoro przechodzimy do otwarcia, słuchajcie, to otwierajmy. Zacznijmy po kolei od czytnika kart pamięci, który, jak wspomniałam, jest nowym czytnikiem. No i otwórzmy go sobie. O, jak ładnie poszło. Mamy ostre noże, nie? No, dobrze. Szybki czytnik kart nowej generacji USB-C generacji 3.2. Co my tu mamy, słuchajcie? A tu mamy tylko kabel. Ale zobaczcie, jaki gruby jest sam kabel. Trochę, nie? No ale z racji dużych prędkości niestety musi takowy być. Co my tu jeszcze mamy? Tu mamy jeszcze, słuchajcie, gumki antypoślizgowe. Czyli czytnik możemy sobie na antypoślizgowej gumce bądź gdzieś przypiąć. No i przechodząc do samego czytnika, słuchajcie, Jest to sobie takie dzidzi z dodatkowymi naklejkami. O, witamy w Engelberdzie. Co ciekawe, słuchajcie, z kartą można bodajże przez pierwsze 3 lata z gwarancją wykupić backup. W razie awarii karty pamięci można odzysk danych w Engelberdzie w Austrii zrobić, więc to jest też fajnym punktem. No ale tak jak wspomniałem, to jest profesjonalna karta, więc tak, więc mamy sobie czytnik, słuchajcie, dobra, rzućmy sobie to wek. Poszło. Nie, tym nie będziemy rzucać, nie. Dobra, to odłożymy. Ok, odłóżmy sobie, słuchajcie. Dobra, no ale skoro jesteśmy już przy tej karcie, to przejdziemy do czytniku. To przejdźmy właśnie do samej karty. No jak zdążyłam napomnieć, jest to szybka karta, potwierdzona, stała prędkość zapisu to jest 800 megabitów na sekundę. I słuchajcie, zobaczcie, jak jest zapakowana. Opla. I zobaczcie, takie troszkę większe SD. Oj, dobrze. No więc to sobie też możemy wyrzucić, kartę już zostawimy, bo za chwilę będzie nam potrzebna, ale słuchajcie, dobra. Oczywiście instrukcja też, ale instrukcji na razie nie potrzebujemy, wiemy, co musimy mieć, do czego nam potrzebne. Dobra, tu mamy kolejną kartę Lexara. Tak, dobra, nie mamy noża. Dobra, ale to pominimy, za chwilę ogarniemy. Co mamy dalej? Mamy oczywiście wspomniane akumulatory. W zestawie jest oryginalnie jeden, natomiast ja dokupiłam dwa kolejne, żeby mieć tu pełen zestaw, czyli oryginalny akumulator Nikona NL15, bo takowy tu jest zastosowany. Dobrze, jeden sobie zostawimy na wierzchu, słuchajcie, drugi na razie out. Idźmy dalej. Filtry. Filtry nam się przydadzą, więc sobie odblokujemy. Za chwilę zostawimy na wierzchu jeden z każdego pudełka. Filtry, jak filtry? Myślę, że wszyscy wiedzą. No, zobaczcie, jaka instrukcja. Żeby zapamiętać moment. Filtry, czyli zarówno począwszy od, zobaczcie jak spakowane filtry, czyli począwszy od zwykłego, który za chwilę założymy na obiektyw, mamy filtr, to jest akurat ND, czyli pozwalający robić zdjęcia, nie, to jest, przepraszam, polaryzacyjny.
Nie, dobrze. To jest ND, czyli szary, pozwalający robić pod światło, a tutaj widać po barwie jest polaryzacyjny, czyli możemy wyciągnąć więcej koloru. Przy krajobrazach zazwyczaj stosowany. I te dwa filtry chowamy sobie, bo na co dzień nie będziemy ich wykorzystywać. Ten zostawiamy na wierzchu, bo za chwilę przyda nam się do obiektywu. I to sobie zostawiamy, a może od razu zrobimy manewr, gdzie będziemy normalnie z tego korzystać, słuchajcie, czyli przerzucamy od razu z drugiego, takiego samego zestawu mniejszy filtr, jeden i drugi. I ten zestaw będziemy ze sobą też mieć zawsze. A jedno etui można schować. I co robimy z pudełkami, jak myślicie? O, poleciało. Dobra, no nie, tym nie będziemy rzucać. <laughs> No właśnie, taki maluszek jeszcze, czyli co? Ładowarka. Niekoniecznie droga, natomiast sprawdzona przez część profesjonalistów, też używana, pozwalająca ładować dwie baterie, w tym przypadku En-El15c, równocześnie z wyświetlaczem, także z tego będziemy też czasem korzystać. Na razie to sobie schowamy i tym nie będziemy rzucać, słuchajcie. To sobie po prostu odłożymy. No i przechodząc dalej, przechodzimy do gripu, czyli uchwytu pozwalającego robić zdjęcia w pozycji pionowej. Oczywiście zobaczcie, cała biblioteka, nie? Wszystko oryginalne od Nikona, więc mamy tu pełną bibliotekę. No ale sam grip, słuchajcie, kosztował prawie 390 euro, więc o czym my tu mówimy? No właśnie, grip. Grip, wspomniany grip. Możemy go sobie od razu przygotować. To jest takie kombi, bo baterii samej nie wkładamy, natomiast wkładamy, słuchajcie, przejściówkę, właściwie całą górę, na której mamy, tak jak wspomniałam, sterowanie, dodatkowy przycisk funkcyjny, więc możemy sobie zmienić na przykład tryb autofokusu, czy ma zbierać z całego tła, czy ma zbierać oko ludzkie, czy ma zbierać oko zwierzęcia. Takie cuda ma ten aparat. Jednocześnie zmiana parametrów dwoma pokrętłami, autofokusa przyłączenie.
Tak, i tu ciekawostką jest, słuchajcie, to co wspomniałam, czyli po otwarciu mamy komorę baterii i mamy, jak widzicie, dwa przełączniki jakby. Jeden to jest uwolnienie głównego gripu, gdzie wymieniam sobie całość i możemy sobie teraz już włożyć jedną baterię. I ten jest stały, można go w międzyczasie doładowywać. Dobra, załadujmy go sobie. A drugi jest hot swap, czyli w trakcie pracy mogę go sobie wymienić drugą baterię. To takie ciekawe rozwiązanie. I to za chwilę sobie zapniemy, więc kolejne pudełko, słuchajcie, możemy zdjąć. No i przejdźmy do ciekawszych rzeczy. Obiektyw rezerwowy, znaczy rezerwowy bądź do dodatkowych rzeczy, czyli 24-200, telezoom. I to jest ciekawostka, słuchajcie, fajna. Wiecie, co to jest? Czy nie wiecie? Ja też za pierwszym razem nie wiedziałam, jak tydzień temu otwieraliśmy aparat Jana. Teraz jestem już mądrzejsza. Zobaczcie to. To jest co? Tu mogę sobie włożyć obiektyw i go bezpiecznie zawinąć. Takie praktyczne cudo dla tej serii. No oczywiście cała papierologia, jak widzicie, standardowo dla tego modelu. No ale dobra, przejdźmy dalej. Mamy tulipana. O, tulipan, chodź. Tak, tulipan. I mamy sam obiektyw. Dobrze, książki możemy już pożegnać, słuchajcie. Dobra, za chwileczkę odłożymy. Słuchajcie, mamy 24-200. Co ciekawsze, jest to jeden z obiektywów mniejszych w swojej klasie, który ma bardzo fajną funkcjonalność. No i mimo że jest zmienne światło, to jednak daje bardzo fajne parametry, słuchajcie. Zobaczcie. Za chwileczkę nałożymy oczywiście filtry ochronne. No ale dobrze, ale cyk. O. Także jeden obiektyw mamy. Odłóżmy go sobie tutaj. Odłóżmy go sobie tutaj.
Poleciał. O, udało się. No i słuchajcie, przechodzimy do clou całej zabawy, czyli do głównego creme de la creme, czyli co prawda kitowego, ale nadal bardzo mocnego zestawu. Znaczy jest to oczywiście już seria Pro, jeśli chodzi o Nikona. Więc mamy... O, co my tu mamy? Kolejny tulipan do 77 mm. Mamy sam obiektyw. O, słuchajcie, tak. I tu mamy możliwość zmiany fokusu albo na automatyczny, albo na ręczny. Dodatkowy przycisk funkcyjny, który można skonfigurować sobie do swoich parametrów. I co ciekawostka, jak widzicie, są trzy ringi. Trzeci też można sobie skonfigurować. Można na przykład zmieniać sobie przysłonę. No jest stała, ale wiadomo, jak chcę, mogę zmienić na większą i nie muszę już teraz tego robić aparatem na przykład, ale mogę sobie po prostu ringiem zmienić samą przysłonę. Też bardzo fajne rozwiązanie. Jest to seria S, czyli seria profesjonalnych szkieł. Co my tu mamy? Zamknął, zamknął. Dobrze. To jest to. No i przejdźmy dalej. Co tu jeszcze Nikon nam daje? O, no to już znamy, słuchajcie. To jest taki sam poncz, jak mamy do tamtego drugiego obiektywu. Bardzo fajne materiałowo, więc to Wam nie będzie robiło szkody. Aparat, kabelek z USB-C na zwykłe USB. Pasek, którego nie będziemy używać z racji tego, że używamy dwóch aparatów. Co my tu mamy dalej? Słuchajcie, to jest ciekawostka, bo szczerze mówiąc to jest... Nie wiem. Ach, wiem, słuchajcie, to jest część gripa. To jest część do złączy. Jak się nazywa? Słuchajcie, to jest część do klatki. Częściowa klatka. Słuchajcie, fabrycznie dostajecie częściową klatkę do podłączenia, bo wspomniałem, że ten aparat może pracować na zasilaniu stałym w czasie pracy i zobaczcie, macie od razu przygotowaną instalację do podpięcia zasilania stałego. Bardzo fajna opcja, plus dla Nikona.
Dobra, ale na razie sobie odłóżmy to, bo tego nie potrzebujemy teraz. Co my tu jeszcze mamy? No, standardowa ładowarka, nie będziemy otwierać, standardowa MH25 z kabelkiem. No, oczywiście akumulator. Dobrze, tego już też skorzystamy. No i słuchajcie właśnie, robimy hot swapa. Hop. I mamy załadowaną baterię. Chcemy w czasie pracy zmienić? Zmieniamy. Też bardzo fajne rozwiązanie Nikona. I tu widzicie wskaźnik, która bateria jest używana w danym czasie, AB. Dobra. Tak, to mamy, to mamy, to mamy. Słuchajcie, to możemy na razie schować, bo mamy tego typu rzeczy już. No i teraz przechodzimy do rzeczywiście clue. Jedno etui i drugie etui. Dobra, teraz musimy, słuchajcie, zrobić trik. Tak, zrobić trik. Dobra, słuchajcie, to zrobimy za chwilę, <laughs> bo musimy jeszcze doczytać, jak tu dokładnie zdjąć to gniazdo, bo będziemy go używać, ale to za chwilę wrócimy. Dobra. To my pozwolimy sobie w tej chwili zrobić krótkie cięcie na zmontowanie obiektywów i zmontowanie tego i za chwilę do Was wracamy. Do za chwilę. <laughs> No dobra, słuchajcie, więc kręcąc bekę <laughs> uciął się ostatni kawałek z montażu, więc mamy już wszystko zmontowane. Tylko no właśnie, to jest sam już obiektyw z zamontowanym już filtrem UV, z tulipanem tak zwanym. Ten obiektyw jest dodatkowo blokowany. I mamy już zmontowany główny zestaw, oczywiście też już z filtrem, z tulipanem. Jak widać, już mamy wstępną konfigurację aparatu zrobioną, więc na ekranie mamy dodatkowe informacje wyświetlane, w jakim trybie aparat pracuje, jakie jest ISO, ile można zdjęć zrobić w tym wypadku, jaki jest czas naświetlania, jaka jest przysłona. I wspomniałam o gripie, więc tylko wam na szybko teraz już pokażę taką ciekawostkę. Tak, cyk. Robimy sobie hot swapa. Cyk, zobaczcie, wyjęłam baterię, a aparat działa dalej. Takie czary mary. No. Wpięłam i mamy znowu.
Tak, jeśli chodzi o wizjer, to też już przed chwilą pokazaliśmy. Zobaczcie. Spróbowaliśmy przed chwilą sobie spojrzeć przez wizjer i słuchajcie, to nie jest już wizjer zwykły, tylko wizjer elektroniczny i powiem Wam, że różnica w dostrzeżeniu detali, ponieważ jest tu ponad 3 miliony pikseli na tym małym wyświetlaczu, jest genialna, więc ostrość możecie tutaj centralnie ustawić, bo no, to jest bardzo dużo punktów ostrości i no, co tu więcej mówić. Grip wspomniałam, możliwość obsługi dodatkowej, to już mówiłam. I no właśnie co? No i ten aparat zasilił szeregi DominiqueFotos, DominikaZwiedza. Jednocześnie zapraszam do odwiedzenia tych kanałów. DominiqueFotos jest kanałem typowo holendrojęzycznym od jakiegoś czasu, więc w tym momencie mamy już zamontowany też uchwyt do paska. Na DominiqueFotos możecie zobaczyć materiały holendrojęzyczne, chociaż jeszcze rok, półtorej roku temu jest też mieszany materiał polskojęzyczny i z wypadów. Teraz został już typowo do prac. No właśnie tak. Wspomniana możliwość zasilania, ładowania baterii w czasie pracy, więc mamy też gniazdo USB-C na samym gripie. Natomiast na DominiqueFotos możecie materiały z eventów, zdjęcia, możecie część zwiedzania, zwiedzanie w języku holenderskim. Na DominikaZwiedza obydwa kanały będą wyświetlone na ekranie. Możecie podejrzeć materiały polskojęzyczne, jak na przykład fajny materiał z zeszłego tygodnia, sprzed 2 tygodni, z Festiwalu Kultur, bądź też z ubiegłorocznych wakacji, z Monachium czy z Garmisch-Partenkirchen. Także na obydwa kanały zapraszam. I tym akcentem dzisiaj już się z Wami żegnam i dziękuję za obejrzenie tej prezentacji. Wyszła jak wyszła. Niektórzy są mądrzy, próbują kasować zdjęcia, które ktoś zrobił i przez przypadek kasują nagrane filmy. No ale cuda się zdarzają, słuchajcie. Dlatego teraz już rzeczywiście Wam dziękuję i widzimy się pewnie w jutrzejszym materiale. Znaczy wy go jutro nie zobaczycie, ale tak, za chwilę wyjdzie i oczywiście już w tej nowej podkreśliłam lepszej jakości, bo upgrade'ujemy teraz cały zestaw, zarówno GoPro, z których korzystamy, i to nowe body będzie wykorzystywane do zoomowania, w którym też będzie już 4K 60 klatek.